21 stycznia 2023 roku mija 40 lat od śmierci profesora Mariana Mazura, twórcy polskiej szkoły cybernetyki oraz jednego z najwybitniejszych światowych cybernetyków. Marian Mazur zdefiniował pojęcie informacji. Jest autorem jakościowej teorii informacji, która obok ilościowej teorii Shannona jest fundamentem dla wielu nowoczesnych dziedzin. Określił w niej, na czym polegają procesy informowania. Dokonał pełnej klasyfikacji wszystkich możliwych rodzajów informowania wiernego oraz wszelkich możliwych zniekształceń informacji. Opracował cybernetyczną teorię systemów samodzielnych. Uzupełnił stworzoną przez Norberta Wienera cybernetykę systemów sterowanych z zewnątrz o teorię systemów autonomicznych, które sterują się same we własnym interesie. Dzięki temu cybernetyka może obejmować nie tylko maszyny, ale także organizmy żywe, człowieka czy społeczności. Uporządkował terminologię w dziedzinie teorii informacji i w cybernetyce, a także określił zasady tworzenia terminologii technicznej i przez wiele lat działał na rzecz ujednolicenia tych norm w organizacjach międzynarodowych. Stworzył fundamenty psychocybernetyki. Przedstawił procesy myślenia za pomocą pojęć fizycznych, jak energia, potencjał, przewodność itd., bez odwoływania się do obserwacji psychologicznych. Odkrył i opisał wszystkie sztywne parametry sterownicze człowieka, które nazwał charakterem. Nie będzie chyba przesadą określenie go mianem najbardziej niedocenionej i nieznanej postaci polskiej nauki. Nagrobek profesora na warszawskim Cmentarzu Północnym jest już mocno nadszarpnięty zębem czasu, a w Polsce nie mieszka już nikt z jego najbliższej rodziny. Jako Narodowa Akademia Informacyjna, organizacja społeczna zajmująca się propagowaniem dorobku Mariana Mazura, podejmujemy się renowacji miejsca wiecznego spoczynku naszego mistrza. W tym celu organizujemy publiczną zbiórkę pieniędzy i serdecznie prosimy o wsparcie naszej akcji poprzez datek, jak i poprzez jej rozpropagowanie wśród innych.
Witam serdecznie, Dominik Dudek. Bardzo mi miło, że mogę wziąć w akcji Narodowej Akademii Informacyjnej, która ma na celu upamiętnienie i kultywowanie pamięci naszego mistrza, profesora Mariana Mazura, i zapraszam Państwa do wsparcia akcji.
Z tej strony Marcin Hagmajer. Drodzy Państwo, drodzy słuchacze, drodzy widzowie. 21 stycznia mija 40 lat od śmierci profesora Mariana Mazura, twórcy Polskiej Szkoły Cybernetycznej, człowieka, który był prekursorem nowoczesnej nauki, dzięki której takie wykłady jak te w ramach Narodowej Akademii Informacyjnej się teraz odbywają. Jest to najlepszy moment, 40. rocznica śmierci, żeby uczcić tę postać w postaci odnowienia jego nagrobka, który jest w katastrofalnym stanie. I my jako uczniowie, seminarzyści Narodowej Akademii Informacyjnej, uczniowie docenta Koseckiego, jesteśmy zobowiązani, żeby tę akcję tutaj nagłośnić i prosimy Państwa o wsparcie. Dziękuję.
Dziękujemy za Twój wkład w przywrócenie mogiły profesora do godnego stanu. Szczegółowe informacje o zbiórce znajdziesz pod filmem.